Bardzo cieszę się, że możemy właśnie dzisiaj, dwudziestego października, oddać naszym mieszkańcom tą halę sportową. Halę, która jest przeznaczona zarówno dla młodzieży gimnazjów, dla młodzieży szkolnej, szczególnie młodzieży gimnazjum numer jeden, gimnazjum numer trzy. W zakresie zajęć dodatkowych będą korzystać, będzie korzystać również młodzież innych szkół, w tym gimnazjum numer dwa, ale przede wszystkim będzie służyła wszystkim organizacji zawodów, imprez sportowych. Będzie, mam nadzieję, wypełniona całością dnia i przez wszystkie trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Znajdują się tu oprócz samego obiektu hali obiekty uzupełniające, znajdują się kompleks odnowy biologicznej z saunią, miejscami masażu, znajdują się zaplecza szatniowe. W ramach inwestycji wyremontowany, zmodernizowana jest również spora część gimnazjum numer trzy, łącznie z prawie nową salą gimnastyczną, która w wyniku tego obiektu powstała. Towarzyszą temu obiektowi również boiska zewnętrzne z poliuretanu i sztucznej trawy. Towarzyszą ponad sto miejsc parkingowych, będąc, tworząc w ten sposób drugie centrum, ale takie centrum usług publicznych na terenie Oleśnicy. Mam nadzieję, że oprócz rynku tradycyjnie pełniącego rolę takiego centrum starszego, centrum wolniejszego, to miejsce będzie drugim, drugą wizytówką naszego miasta i na co dzień odwiedzane w celu skorzystania z różnej formy usług publicznych. Zachęcam już dzisiaj nie tylko do odwiedzenia, ale korzystania z wszystkich atrakcji oferowanych przez naszą miejską halę sportową.